Alarm.
Ej!
Zielony, zielony, zielony! Jestem, jestem,
No nie, spadłem.
Dałem.
I nie kupujemy wełny, tylko od razu kupujemy endstone'a. Od razu endstone.
Dobra.
Okej.
Od razu, bez wełny.
Dobra, jesteśmy już.
Rzućcie nam ten do przodu, to ja kupię endstone'a i ten buduję się.
Aha.
Złoto, złoto.
Dobra, dobra.
Kurde, kupiłem miecz.
Endstone'a?
No i po co to?
Endstone, od razu endstone.
Dobra, dobra.
Na łóżko, tak?
Nie, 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 nie.
O, złoto.
A.
Na środek, na środek, na środek. Endstone na środek.
A łóżko jak?
Nie kupujemy wełny, tylko od razu Albo nie, dobra, robię wełnę na środek, sorry.
Endstone na środek.
Aha, Enso na środek.
Dobra.
Co ty gadasz?
No to łóżko już obuduję.
No bo myślałem, że szybciej będzie, a jest giga wolno.
Dobra. Nie, starczy tak, starczy tak.
Kupcie łuk.
Budujcie też
Starczy? Ach.
Tak, tak, tak. No to most umocni.
budujcie w tym czasie most z Endstone'a obok.
Dobra. Na
Na środek
Ja nie
środek?
ulepszamy most, no.
mogę.
Dobra, dobra.
Dobra, to ja lecę, ty weź emeraldy. Ej, nie tak łóżko! Ej, włączyłeś nagrywanie w ogóle?
Jak? No?
Nie ma, witam wszystkich.
Siema, witam.
A, kurde,
Siema!
Witam, witam. Możemy używać tylko i wyłącznie, słuchajcie,
mamy rady. Przepraszam.
Łuku.
łuku.
Łuki, łuki.
Łuki, tylko łuki.
Je.
I jak chcecie iść na niewidkę, to nie dajcie się strzelać ze strzał, bo one nie znikają.
Znaczy, nie wiem, jak to działa na Hypixelu, bo na Kokscrafcie nie znikają.
Dobra.
Dajcie złoto, dajcie złoto, dajcie złoto.
W skrzynce dałem.
Masz 14 jest tutaj.
Dobra, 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 tylko łuk możemy,
Dobra. Bierz
No.
fireball i tak dalej.
te strzały, idziemy.
No.
Ja wywalam
Ja już idę.
Dobra, ja też.
na koniec eku tutaj.
36 strzał.
Niebieski.
Endstone, chłopaki, endstone, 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 endstone.
No, no, no.
Endstone.
Żółci się budują na diamenty. Dobra, mamy 4 emeraldy.
Niebieski środek, niebieski środek, niebieski środek.
Kurde. A kto to, kto to, kto to?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
<laughs> Wow, wow, wow.
Dobra, musimy tu obudować jeszcze.
Co ten Pikachu robi?
Aha.
Bigo, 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 bigo.
Robimy...
Masz?
Uciekaj, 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 tak mam.
Ma fireball, mają fireball, mają fireball.
Ja uciekam. Powiedz, jak będzie ten.
Ale to jest dziwne, że mogę tylko łuku używać.
Dobra.
Ja w ogóle tak
<laughs>
No.
nawalaliśmy z tej łapki.
No.
Dobra, idę środek też. 9 sekund jest.
Ale Lufer, niosę ci strzały na środek.
Emeraldy.
Dobra. Zieloni się budują do środek.
To już strzelaj w nich.
Ej, żółci się dobudowali do diamentów obok nas
Wiem, już lecę, już lecę.
No.
tam.
Endstone, endstone.
Lufer, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś, Lufer?
Na środku w stronę zielonych.
My się budujemy, budujemy.
Ale się czuję odpalony.
No.
Się czuję tak fajnie.
Lufer, gdzie jesteś? A, dobra, za tobą, za tobą.
Na środku.
Dobra.
Endstone jest zbudowany.
Już prawie, no.
Ci się dobudowują do środka, czy nie?
Masz lufer jakieś emeraldy?
Żółci, a nie są dobudowani?
Nie mam, nie mam, nie mam.
Chyba nie są.
Dobra, mamy już most z Endstone'a, co jest?
No.
Odbija ten niebiescy fireballem na środek, żeby nie mogli nic wyjść. Jak tam żółci, jak tam żółci?
Dobra.
Żółci na diaksy biegają.
Żółci diamenty zbierają.
A ja kupię jedno TNT jeszcze, bo może się przydać TNT.
Dobra, mamy most.
Zróbmy tak, skrzyżowanie robimy.
Dobra.
Ej, kupić seta? Kupić seta.
Nie, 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 na razie nie, bo chyba nie ma sensu set.
Na razie fajnie, jakbyśmy mieli łuki wszyscy, nie?
No, na razie. Nie wydawajcie emeraldów, nie wydawajcie emeraldów. Ej, żółty się buduje, lufer, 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 żółty się buduje.
Już, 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 już.
Ko.
Gdzie? Nie, nie buduje się.
Żółty na środku, znaczy do nas się buduje, o to chodzi.
A, no to info pełne,
A tu,
My
info pełne.
dobra.
też się...
Dobra.
Mamy łuk? Jeszcze jeden? Czy jeden mamy tylko?
Ej, daj to luferowi.
To masz to.
Ale dziwne. Dziwnie się czuję.
Masz.
No.
Ci zieloni
Dobra, dobra, dobra.
Dzięki.
odskakują.
Ale będę miał killi dużo, już mam 4.
Oho. Strzelają fireballem w nas.
<laughs> Żyjecie tam?
Nie wiem, co im to da.
Ale
Nie wiem też.
O, czemu oni mają ten, mają flame'a na
nic nie...
Co?
No!
Skybloku?
Może to efekt jakiś.
To jest flame? Oj. <laughs>
Pamiętajcie o tym, że na moście nie można skakać.
Ej, i diamenty jesteśmy dobudowani?
No dobra. Nie.
Tak jakby.
Blokują nas żółci właśnie.
Jeszcze nie.
Na te drugie spróbujmy.
Poszli, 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 poszli.
Dobra, to trzeba się dobudować.
A teraz internet z NASA.
Oho.
O.
Zaczyna się. No nie, no internet, dara, wracam, bo nie ma sensu. Umieram, umieram, bije mnie.
A, bo
Oj.
O jest, jak
Fireballem mi
fireballem.
oni to robią?
strzelają.
No nie widzicie tego?
Czego?
What the fuck?
Masz strzały. O.
Au.
Ej, ja żyję czy nie?
Spadłem.
Tak, żyjesz.
Żyjesz.
Co?
To jest, co tu się właśnie wydarzyło?
Biegniesz.
Ale co się stało?
Żółty tam kampi na nas.
Jestem tak zbagowany.
Ło!
A co się stało niby?
No ciągle mnie tak cofa dziwnie.
A.
Ej, ja widzę stone'a zamiast bloków.
Co?
<laughs> Co jest?
Naprawdę. Nagram wam to, OBS.
Okej, jesteśmy u żółtych.
Kurna, ten na środek.
Dobra, chwila, chwila.
Na diamentach.
Dobra, nice.
Jestem na środku.
Szybko, szybko.
Niebieski tam kampi.
Piecyk, piecyk, piecyk.
Niebieski na drugich kampi tam.
Don't stop, make it pierd.
Dobra.
Oj! Strzela do mnie. Dobra, wracam.
Dobra, idę, wracam do bazy. Nie, nie, pamiętajcie, nie skaczcie na moście.
Ja też.
No nie widzicie ich strzał? Mają bardzo plecy.
No, ale to efekt może być.
Jaki efekt?
Nie wiem. <laughs> Strzelania
20
Efekt team.
z łuku.
strzał mam.
Efekt skibidi toileta.
Ło. No co jest?
No to jest! Jak są odpaleni.
Mamy łuk jeszcze jakiś?
No. Tak.
Lufer, masz strzały?
Mam pół serca, mam pół serca.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Nie wziąłeś strzał.
No tak, mam pół serca, uciekam, bo mnie trafi.
Mam strzały.
Okej.
Porzuciłem.
Aj, prawie spadł. Dobudowali się do nas.
Gdzie?
O nie. Dobra, trzeba tam pójść.
Czekaj, w ogóle to było bez sensu, że tam się budowaliśmy.
Na drugie trzeba też iść.
To było bez sensu, że dobudowaliśmy się na te diamenty tam do nich.
Tak?
Dikle wywaliło.
Żółty, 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 żółty leci.
Do nas?
O, a. Dobrze,
Niebiescy środek.
Ej, na środku niebiescy strzelają do nas.
dobrze, dobrze. Dobrze. Git, git.
Trzeba też jakieś zapory porobić.
Oni chcą odbić ten. Lewe diamenty trzeba zrobić. Nie, buduj normalnie z wełny na początku, BreaDoge.
No.
Nie no, spokojnie, spokojnie.
Fireball. A, dobra, nie trafił.
Gdzie? Dobra.
Strzela we mnie. Żółty.
Nie, to jest chyba jakiś efekt. Tak mi się wydaje.
No tak.
Ale co znaczy, że efekt? Co znaczy, że efekt?
No jakby kupił sobie jakiś efekt pewnie w sklepie.
No jakiś ten... Za coiny pewnie.
Ale nie ma takiego.
Nie ma?
A to nie wiem.
Aha, że efekt, że po prostu...
<clears throat>
Że dobra. Że dodatek taki.
W sensie efekt wizualny, no.
Że nic nie zmienia w grze.
Wizualny.
No, po prostu
Wizualny.
Jak jest...
tego.
Na raz rzuciłem niebieskiego.
No.
Mam 3 diaksy.
Jeden emerald.
Okej.
Morgit.
No, biją mnie.
No na tym polegają Bedwarsy.
Mamy łuk jakiś?
Mam emeralda. BreaDoge najpierw z wełny normalnej.
Buduje się.
Najpierw
Nie no.
Żółty.
no starej i potem dobuduj, bo to zanim tyle diaksów stracimy przez ten czas.
Już.
O!
No dobra.
Ej, robimy ten.
To.
Co?
Robimy obsydianowy ten. Coś obsydian.
Łóżko.
Tak.
To jeszcze wełną może to obudujmy.
A ja już mam, kupiłem obsydian.
Znaczy trzeba. Z zewnątrz trzeba wełną.
Dobra.
Dobra.
Rozpad niebieski.
Nie, nie, nie buduj, nie buduj, nie buduj, komar, czekaj.
Co?
Bo ja przecież będę tam stawiał, no wiesz co.
Obsydian, no ale trzeba zabudować, bo będzie widać tam, że to stawiasz, nie?
A no.
No, no, no.
Spadłem!
Zabudujecie tam.
Niebieskie diamenty, szybko! Niebieskie diamenty.
Idę, idę.
Do nas idą?
Nie, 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 możemy odbić, możemy odbić.
Nie, spadłem.
Idę tam. Tylko nie mam za bardzo w czym walczyć, jak coś.
No.
No kto mnie zabudował tutaj?
Czekajcie, zamiast wełny dajcie... Zamiast wełny szkło. Zamiast wełny...
8, mam 8. Wracam. <laughs> Może mnie nie strzelą.
Aha, dobra, już wiem czemu.
Nie no,
Nie!
No.
strzelili, no.
Nie, bo będą widzieć, co ty robisz?
No to endstone zamiast tego.
Tam wyrzuciłem 30 na moście było.
A.
No mam.
To wy? To wy? Dobra.
Strzela we mnie.
Teraz nie mogą zobaczyć tego.
Trochę widać to.
Nie, nie patrzy.
Dobra.
Celuje we mnie, a!
Aha.
Dobra, i szkło na górę.
Ej.
Zaraz, czekajcie, trzeba zabudować to wełną.
No.
Nie, nie będą szkłem.
To się no. Dobra, nieważne.
Niebieski diaksy.
Ej.
Lewe.
Ktoś chyba spadł.
No.
<laughs> Dobra.
Tu trzeba cały czas uważać, nie?
No.
Za tobą jest tam. Dobrze, dobrze.
Ekse strzela z prawej.
Jeszcze do nas walą. Ja tu na siebie to zbiorę, nie?
Przeskoczyłem. I'm still standing.
Diaksy gdzie? Kupcie idźcie po diaksy.
No. Nie, to nie takie proste. Ja tu odwracam uwagę żółtego.
Czemu?
Je.
Nie, bo ja jestem na diaksach po lewej.
Żeby was nie strzelali.
Dobudujcie się na te diaksy. Ja im potem zrobię od tyłu i jak
Nie mam nic. Nie.
Ja odwracam uwagę tutaj.
zaatakuję ich potem od tyłu.
Au.
Dobra.
Ło.
Dobra, 6 strzał <laughs> za darmo.
Padł. Jeden skibidi spadł.
Idę z endstone'em.
Chodź, BreaDoge, chodź, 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 chodź.
Nie, nie mogę, nie mogę, czekaj.
Trzeba tu porobić od góry też coś. Mamy na łuk nowy jak coś.
O!
Dobra, kto jest na diamentach?
Ze środka jeszcze strzelają, z każdej strony, no.
Ja buduję, buduję. No nie mam.
Jeszcze zieloni strzelają.
Aaaa, spadłem! Ale mają...
Aj. Idą na diamenty?
Nie, zablokowałem ich na diamentach.
Żółty strzela.
No niech ktoś przyjdzie tutaj, bo ja mam diamenty.
Mhm.
Łóżko jest dokończone?
Aha. Jeszcze wełnę tylko trzeba dać.
Mhm. Jeszcze szkło.
Ja idę po emeraldy.
Dobra.
Ale po co emeraldy, jak mamy?
4, 5 emeraldów, wracam!
Co jest? No.
Oj, ja zbiorę na siebie ten, bo oni strzelają.
Wciąż żyjemy.
Okej, git. Oni do siebie strzelają na szczęście też.
Dobra. Mam endstone.
Jest, idzie do mnie, idzie do mnie Pikacz.
Idzie, idzie, idzie.
O! Uciekł.
Ja, a nie, nie idź, nie idź, nie idź! Wracaj, wracaj, Krysioxz.
Dobra, dobra, dobra.
Kupiłem sobie łuk za 6 emeraldów.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Dawaj go, dawaj go! On ma lagi.
Znaczy, on ma antyknoka, on ma antyknoka.
Zabudowuję.
On ma lagi.
On ma antyknoka, on ma antyknoka. Pikacz ma antyknoka.
Leci, leci, leci.
Dobra. Zrzuciłem.
Pikacz ma antyknoka, naprawdę.
Ej, ja mam diamenty przejąłem, te po prawo. Ktoś z łukiem.
Nie, niezły antyknok.
Dobrze, dobrze.
Pikacz ma antyknoka, super.
No to super.
Oni mają diakseta na tych żółtych.
Ej, chodź, chodź też na diamenty.
Gdzie mamy sharpness?
Jestem.
Nie mamy.
No ja już... Dobra, Krysioxz, weź to.
Czemu nie mamy sharpness? Nie, no żartuję oczywiście.
Nie, nie, nie.
Dobra, wracaj, wracaj, wracaj. Ja go zabiję.
Już, już, już.
Strzelają tu z łuku do mnie, ja uciekam.
Ej, gdzie idzie ten grizzly? Idzie, jest tutaj? Kiedy będzie?
Odpuszczam diamenty, odpuszczam diamenty.
Czekaj, nie widzę.
Idź tam, idź tam już.
O, ucieka, ucieka,
No nie,
Dobra.
ucieka.
akurat mam ścinki, muszę wrócić.
Wracaj, wracaj. Nie skaczę, nie skaczę, spokojnie.
Biegnie.
O, nagram to, nagram to, nagram.
Mamy 8 diamentów.
O, właśnie to ten.
Sharpness.
Stone'a mam zamiast tych rzeczy.
<laughs>
Nikt nie idzie na te diamenty.
Mam stone'a.
O nie.
O, Dave do mnie idzie! Jupi!
Nie.
Strzały tu wyrzucam, 3. Co ci się dzieje? To ty.
Jezu, ale to jest taka dobra, dobra kryjówka.
No.
Dobra, ja tutaj zabuduję, żeby trudniej spaść, bo...
Mhm.
Zbieracie diaksy?
Tak, tak, tak.
Tak, tak.
Jezu, ej, ale ja takie rzeczy robię na tych diaksach.
No...
Mamy 3 diaksy. Wracam tam.
Nie. Wysadził mnie.
A coś stało?
Grizzly mnie z diaksów wysadził.
Bo ja wciąż dziękuję. Nie, nie, nie.
Okej.
O.
Okej. Jestem na diaksach.
Kupcie pułapkę, bo żeby nas nie rozwalili.
Mam 4. Dobra, wracam.
Ej, pomocy, pomocy, rzućcie w niego coś, rzućcie w Dave'a coś. Szybko, szybko, szybko.
Nie mam nic.
Gdzie jest Dave?
Gdzie?
Na diamentach, na diamentach.
Na niebieskie, niebieskie.
Już za późno.
No bo nie dajesz pełnego infa, a ja się tak szukam zamiast ten.
Jaką pułapkę?
Alarm trapa po prostu.
No ale.
Dobra, dobudowani do diaksów jesteśmy.
Dobra. Mamy, mamy.
Jest, a nie, nie spadł.
I możemy...
I RFA.
O kurde, jeden zielony jest diamentowy.
Oho.
Falcon. Trzeba zielonych zabić. O kurde, ale mają rzeczy.
Dobra.
A nie, nie.
Mogę kupić protection.
No. To kupuj, kupuj.
O.
Kupić łuk jeszcze jeden?
Zostań, zostań tam.
4 diaksy.
Nie.
Zielonych trzeba zaciukać.
Żółty stoi tam.
Aha.
Nie no, Pikachu ma jakiegoś antyknoka, ja nie wiem, co to jest.
No. Ej, zielony chyba do nas. Zielony,
Co jest?
No nie, no
zielony, zielony.
Zielony, zielony.
jakim cudem on to zrobił? Dobra, rozwalamy zielonych szybko.
Aj, one... Aj, aj, aj. Złoto, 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 aj.
Zielony, zielony.
Nie dajcie mu zmarnować naszego trapa. Alarma.
Dobra. <laughs> Bijmy go, bijmy go.
Nie no, spadłem! Co to jest za dziura?
Nie.
Co są za dziury?
Zrzuciłem go, zrzuciłem go. Nie, nie zrzuciłem go.
Naprawcie dziurę w moście. Naprawcie dziurę.
Dobra. No, to on zrobił, to on zrobił.
Jezus.
Dobra, emeraldy, na środek, chodźcie, bo są wolne emeraldy.
Ja to muszę... Czekajcie.
Please, please, please.
Uważaj tam na dziurę, uważaj na dziurę.
Chłopaki, słyszycie?
Jakie dziury?
Nie, ja będę... Nie, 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 ja idę na diamenty.
Na emeraldy, bo mamy wolne emeraldy, mamy tam 12 emeraldów.
Ale przecież
12 emeraldów, please,
jak wszyscy
Biegnę.
stary.
pójdzie...
Idziemy, idziemy, idziemy.
Jezus, jak daj mi powiedzieć, proszę.
Jedna osoba.
Dobra, to komar biegnij.
Na górze ktoś jest.
Jezus,
No, jeden jest tutaj.
12 emeraldów.
Jak... Może byś mi dał coś powiedzieć.
Ale chodzi o to, że nikt nie zgłaszał się, że idzie i dalej mówię chłopaki. Ja nie mówię do ciebie personalnie, żebyś ty szedł.
Ale... No ale ja mówię ciągle, że nie mogę pójść, bo idę na diamenty, a
Niebieski idzie.
No.
jak pójdziemy tam wszyscy, to nam zniszczą łóżko.
Ucieka, ucieka.
A nie powiedziałem, że wszyscy, Bredo, to ty sobie powiedziałeś, że
Mamy dwa.
Powiedziałeś, chłopaki, szybko idźcie
my... Chodź, nie,
Idzie górą,
tutaj.
chłopaki, chłopaki, szybciej, ale nikt się nie zgłaszał.
idzie górą. Zrzucę. Czemu go nie mogę zrzucić?
Ej, no co jest?
Dobra, spadł. Ale kogo?
Co się stało?
Pikacza? Pikacza?
No tak.
No.
No mówię, że on ma jakiegoś
Ale on ma lagi, bo nawet nie może się ruszyć.
No to bijcie go, bijcie go, bijcie go.
<laughs> Biję go, biję go.
Co jest?
Dobra. Tam...
Dwa diamenty, mamy kolejny piecyk.
Dobra.
Oni tam zieloni siedzą na górze cały czas.
Ja już tutaj jestem, ja już tutaj jestem.
Biorę...
Dobra, wracam. Mam dwa.
Zajmuję niebieskiego.
Wracam z dwoma emeraldami.
Okej.
Ale mamy tutaj nieciekawie.
Ja na diaksy pójdę.
Dobra, ja wracam.
Kupiłem piecyk. A nie, czekaj, co tu można kupić?
Dwa mam.
Nie, ja chyba... A nie, nie.
Piecyk, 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 piecyk. No, no.
Mamy 4 emeraldy.
O.
Idź rozwalić ktoś.
Ja mogę.
Dobra.
Dobra.
Zielonych.
Mhm.
No.
Trzeba przejście jakieś zrobić. Idę na diamenty.
Ja potrzebuję surowca na kilof.
Łap, żelazo.
O.
Dobra.
Dobra, idę na kogoś rozwalić.
Mhm. Idę na diaksy.
Oni w ogóle nie
Kogo rozwalić?
Zielonych.
mają mostów obudowanych żółci.
Ale ja do zielonych będzie ciężko przejść.
Można ich odciąć.
Dasz radę, dasz radę.
Ja tu diamenty zbieram.
Dobra, idę do nich.
Dobra, to ja ich zajmę.
Nie no, co oni
Okej.
Dobra.
mają za most tutaj? A, dobra, drabineczki. Nie no, przecież jak ja mam tam wejść?
Oni mają tam drewno.
No jak ja mam wejść do nich?
Szkło i drewno mają.
No czemu nie masz jumpa, stary?
No bo nie mam... No bo Jezus, nie mam po co. Jakby
No jak nie ma po co? No właśnie masz odpowiedź.
myślałem, że mają normalny most, wszystko, nawet nikt mi nie powiedział, że mają taki.
No ale tu kupuje się zawsze jump, niewidka, speed.
No ja jakoś jak graliśmy, Jezus, jak graliśmy wczoraj, to nie potrzebowałem, a zniszczyłem dwa łóżka.
No.
12 mamy. Co kupić?
Trzymaj, jeszcze dwa dodatkowe ci.
No.
Generator kupię może, bo szmaragdy będziemy mieli.
Chodź.
Tak.
Może tak.
Dobra.
Dobra.
Mamy.
Żółty na diaksach prawych.
Dobra, idę na tych zielonych.
Dobra, ja będę ich zajmował.
Ja tu zbieram. Wełnę kupię.
Wypijesz niewidkę?
Tak.
Żółty siedzi.
No.
Tam. O, fireball leci.
Nie no, jak tam do nich wejść?
I ile on ma tych fireballi?
Co jest?
Co?
Dostaję jakieś bombardowanie, dostałem.
A niebieski na diaksach.
Dobra, ja do nich lecę.
On dalej ma tymi fireballami strzela.
Ja im nie zniszczę beda.
Zniszczysz, dasz radę. Dawaj, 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 dawaj.
Aj.
Dobra, ma łuk.
Nice!
Nice, nice.
Dobrze.
Ja przez przypadek w ogóle wyjąłem mieczyk przyzwyczajenia.
Oj, jedna osoba spadła. Ja też właśnie teraz,
On tam siedzi.
No.
dosłownie przed sekundą.
Na diamentach siedzi. Żółty.
Dobra, już dwie osoby nie mają łóżka, teraz lecę.
No, zielony, niebieski. A, już nie.
Ej, dobra, ja od razu już lecę na tego, na niebieski. Tylko pilnujcie beda. I ktoś musi zostać tutaj.
Chwila, ja się dobuduję, bo tu nie ma tego.
Nie no.
Dobra, już.
Au, ale on ma mocny łuk. Oni chyba za emeraldy kupili.
No. Niebiescy ulepszają most.
Dobra, wracaj, niech, w dwójkę wracajcie, wracajcie tam.
Dobra, dobra.
Ja będę w bazie siedział.
No,
Pilnujcie bazy,
Tylko
ja też.
pilnujcie.
nie mam czym strzelać i tak.
No.
Może łuk kupię. On tam siedzi? Ten żółty? Wrócił chyba. To trzeba iść.
No, chyba tak.
Albo nie? Czekajmy, poczekajmy.
No, poczekajmy, aż
Kurde, zielonego zabił.
Widzieli jak wbiłem niebieska.
wrócę.
<clears throat>
Nice, dobrze idzie, dobrze idzie.
Okej. Dobrze, dobrze.
Kolejny piecyk trzeba kupić.
No, tylko ci żółci.
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie widzą cię.
Ja idę chyba na te diamenty i będę tam siedział.
Niż.
Dara, dara, dara.
Staram się.
Dobrze, dobrze.
Dara, jeden niebieski jest na diamentach, trzeba go, ten.
U naszych?
Biegnę, biegnę.
Ja idę na drugie diamenty, bo tam żółty lubi kampić.
Tak.
Je jabłko, je jabłko! 5 KP, ej!
Nie, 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 nie.
Nasze łóżko, nasze łóżko, nasze łóżko!
Co jest?
Zabiję się z nimi tutaj.
Środek, środek, środek.
Dobra. Zabijecie go?
Bijemy go, bijemy go, bijemy. Jest.
Dobra.
Umieram. Nie żyję.
Dobrze.
Nice, nice.
Nie, nie żyję. Nie miałem co zrobić.
Ej, odbierzcie diamenty ze... Nie, no bo to są ludzie.
U góry jest ten gościu jakiś.
Strzelają, strzelają niebiescy.
Tylko my mamy łóżko, tylko my mamy.
Dobra, dobijamy ich, dobijamy ich.
Dostał.
Ja idę na emeraldy i na lewe diamenty, tylko po...
Wracam, wracam.
Fireball, fireball środek.
Zieloni.
Au, au.
Zieloni przejmują środek.
Wracam, wracam. Mam 7 diamentów.
Ja potrzebuję tego.
O.
Mam 5 diamentów, będę miał 6.
To mamy...
Strzelają zieloni.
Tylko uważaj, bo tam... Oj, <laughs> misklik.
Wypiłem niewidkę, idę do tego pójść, na niebieskich pójdę.
Fireball, fireball.
No.
Nie.
Dostał.
No ma żółty.
Tylko tam kogoś z góry trzeba zepchnąć.
To jest żółty.
Tak.
O, nie idę.
Dev.
Fireball rzucam w niego.
O, dobrze, dobrze.
A też on był żółty, a nie, zielony. W ogóle ja ani razu w tej rundzie nie widziałem zielonych.
Dwa diamenty, dwa diamenty potrzebujemy.
No.
Ani razu w tej rundzie nie widziałem zielonych, czajcie?
No. Żółty mi tam wbija.
Też. A nie, widziałem w sumie.
Ja nie mogę, to jest ten żółty.
Ej, w ogóle ten Grizzly, oni nie mają chyba w ogóle infa niebiescy, bo ja on widział...
Au.
Dobra, spadł, dobrze.
Ej, niebiescy chyba w ogóle nie mają infa u siebie tam, bo ja dosłownie jakby u nich wypiłem niewidkę na ich oczach, on we mnie rzucił fireballem, a nic z tym nie zrobili.
Strzela.
Au.
Jaki kolor?
Niebiescy.
To dziwne, bo mają tam Pikachu, Wolego, Dragona i Dave'a.
A Pikachu to ma chyba problem z internetem, miał spory.
No.
Dobra, musimy szybko ich zabić, bo zaraz będzie Bedgon.
A i prawie, prawie trafiłem w
No właśnie.
No.
niebieskiego.
Zbliża się Bedgon powoli. Ja kupuję kolejny piecyk.
Próbuję go zrzucić.
I Hillpula kupuję.
Pomóż, pomóż, pomóż. Nie, to tak nie zadziała.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Spadł, spadł, spadł.
Tak, spadł, spadł. Dobra.
Drugi. Nie.
Nie, nie ma mnie.
Nie, nie, nie spadł. Spadł.
To!
Tak? Nie.
To spadł.
Nie, nie spadł.
Nie spadł, nie spadł. Żółty, żółty, jeden.
A nie no, co to jest za fake, co to jest za fake info?
Albo spadł chyba.
Bez kitu.
<laughs>
Ej, nie wiem, bo jeden został u nich
Jeden
Ej, dobra, dajcie
podobno.
żółty.
żelazo, dajcie dużo żelaza, całe, całe, całe żelazo potrzebuję od was.
Do skrzynki.
10. Całe żelazo, 10 moje.
<laughs>
Dobra. Ej, trzeba walczyć tutaj na rybiki cukrowe, wiecie?
No, właśnie żółty rzucił,
Tu też, no.
Ja kupiłem te
ale no.
Dużo mu to nie dało.
rybiki,
Dwóch zielonych jest na środku.
No.
kupiłem bedbugi i idę na rybiki.
Zrzuciłem, zrzuciłem. Żółtych nie ma.
Nie ma w ogóle?
Nie.
O! A to tościk tam był.
Zrzuciłem go strzałami.
Ej, Falcon ma lagi. Falcon ma laga.
Malaga, tiki, kasztany.
4 emeraldy mamy, jak coś.
Dobra, Falcon nie żyje już.
Można kupić jakieś niewidki i ich tam wbić do nich czy coś.
Nice. Dobra, ja będę miał 8 M prawdopodobnie.
Okej.
Aha.
Ten golem to nasz? Nie, nie nasz.
Został Dev i dwóch niebieskich.
A i zaraz bedlos.
No to trzeba szybko.
Ja kupuję sobie diamentową zbroję.
Dobra.
Ja lecę na ten, ja lecę do niebieskich też, na niewidce i jak zbroję biorę też.
Mhm.
Dobra.
Ja sobie żelazną kupię.
Ja potrzebuję tego.
Gdzie oni są w ogóle wszyscy?
Trzeba kupić dużo rybichów cukrowych, wiecie?
Aha. Dev się schował.
Dajcie emeraldy mi, please.
Ja nie mogę, ja idę do
Idę na
Rzuciłem.
żółtych.
środek.
Ja idę do żółtych.
Góry jest? Nie, nie ma go.
Góry, do góry.
Jeszcze jeden emerald, jeszcze jeden emerald.
Dobra.
Ja mam 3. Idę.
Dobra.
Mam 8 diaksów.
No dobra. O, jest, jest.
Dzięki.
Rzuciłem.
Co jest? Oni, wiecie, że Dave i Falcon nie wrócą, bo nie mają beda.
Masz tutaj emeraldy. 3.
No tak.
No tak.
No, no dobra.
Okej.
A niewidkę miałem wziąć. Dobra, nie, bez niewidki.
Falcon już zginął.
A gdzie oni są?
O.
Dewa trzeba namierzyć, bo on może strollować i może wygrać.
No, no, no.
No, a może coś wykminić.
Mamy 3 minuty 40 sekund.
No.
No i dobra, ja jestem...
To ty?
O, mam diaksy.
Ej, nie widzę ich.
Mam 4 diaksy, czyli mam 12 diaksów.
Można kompas kupić, nie? Alarm.
Ej!
Zielony, zielony, zielony! Jestem,
No.
No nie, spadłem.
Dostał, dostał ode mnie. Spadł.
A.
Ale nie na sam... <laughs> Nie na sam dół, okej. Ej, on tam skacze do bazy.
Co jest?
Zabuduj się stone'em.
Dawaj, traf go, traf go, traf go, traf go, traf go.
Nie no.
Trzeba go zrzucić.
Mam dla kogoś łuk.
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, biegnijcie, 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 biegnijcie.
Masz łuk tutaj, jestem.
Idę środek.
Ale sfarcił. Ale golem go chyba pyknie ich.
Dostał fireballem ode mnie.
Tak?
Nie spadł, nie spadł, nie spadł, nie spadł.
Spadł? A.
Dobra, presja, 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 presja.
Zabudował się.
Kupiłem 11 rybków cukrowych.
Presja, słuchajcie, szybko cały czas tam lecimy. Bo on tam jest na diamentach. Please, please, please.
Jeszcze niebieski obok niego jest, nie?
Kup ktoś szybko niewidkę jumpa i speeda i tam poleć do niego i już go rzuć, bo on tutaj pilnuje.
Nie widzicie? No dobra.
Dobra, to Breda kupuj.
Please, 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 please.
Kupiłem.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Okej.
No nie, no nie, nie.
O Jezu.
Dobra, mam to, mam to, mam to.
Dostaję, dostaję, dostaję.
Nie.
Ja idę z emeraldami w ogóle.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Na górze.
Na górze, tutaj na górze, tutaj na górze.
Ale gdzie na górze?
Na
Tutaj na
Na
górze, na diaksach.
diamentach.
górze, na samej górze diamentów.
Nie ma mnie.
Szybko, 2 minuty. Musimy go dobić.
Ja mam 7 emeraldów.
Biegnę do niego.
Szybko. Tak, tak, zrzucamy, zrzucamy, zrzucamy. Do góry, do góry, do góry.
Fuck.
Spadł! Nie spadł.
Spadł?
Spadł, spadł, spadł.
Jest.
Jest, dobra.
Dobra, dobra, niebieski, niebieski, niebieski środek.
Kto jeszcze został? Niebieski.
Biegniemy.
Idzie na środek.
Niebieski środek.
Tu na środek, szybko, szybko na
Szybko, go, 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 wszyscy,
Dobra.
środek, szybko na środek.
wszyscy, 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 wszyscy na środek. Ja tylko odłożę diamenty.
Dobra.
Nie widzę, idę też.
No co jest?
Jest tutaj.
Zablokuję im dostęp do ich bazy.
Spadł? Nie, nie spadł. Ma jakiś ten fort.
A tu jest niebieski.
Gdzie?
Ucieka, ucieka, ucieka.
Zablokowałem mu dostęp do jego bazy.
Gdzie on ucieka? Tam.
Gdzie on jest?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Środek, środek, środek. Ginie, ginie, ginie.
O, on tam...
Padł!
Spadł?
Padł.
Dobrze.
Dobra.
Jeden został, a nas nie ma w bazie.
Wygramy to, wygramy to.
Jeden, jeden, jeden tylko.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
No na uważaj jest.
Naszej?
Naszej?
W swojej bazie, tak, w swojej
Ich?
A.
bazie.
Dobra.
Chyba.
Dobra, idziemy tam.
Nie wiem, nie jestem pewny, bo widziałem tam coś. No to była jego głowa. Tak, to był Jak tam się dostać?
Jest tam, jest. I ma zwykły set ogólnie.
Jak tam się dostać? Jak tam się dostać?
Perłą.
Perełka.
Perła, ja już lecę z perłą.
Ja mam 5 M, jak coś.
To poczekaj na nas, poczekaj.
Mam 3 M.
No nie, nie ma sensu, bo 30 sekund.
A, no to
No, no, no.
I bedgam.
Szybko, szybko, szybko.
leć szybko, leć tam szybko, bardzo szybko, bardzo szybko, bardzo
Szybko, szybko, szybko.
On ma tam golema w ogóle chyba.
szybko. Ja mu rzucam rybiki cukrowe.
Dostał ode mnie. 12.
Ej, rybiki cukrowe mogą go zabić w sumie.
Co jest? On się wysadza?
Strzelajcie w golema.
Nice, nice, nice.
Jest!
Cukrowe go zabiły.
GG.
Yeah, nice.
Uff, udało się.
Dobra, ej, rybiki cukrowe wbijam na grę.